Koma to komórka. Miasto to Warszawa. Miasto w Komie to festiwal filmów z komórki. Jedyny taki program. Warszawa, miasto w Komie, miasto w Komie. Warszawa, miasto w Komie, miasto w Komie. W dziesiątym odcinku kręconym telefonem komórkowym mam przyjemność przedstawić po raz kolejny Michała Olejniczaka, który jest dzisiaj nie tylko bohaterem filmu pod tytułem Ulotkarze, nie tylko autorem kolejnej jego filmowej operacji, którą poznamy na końcu odcinka, ale także laureatem i posiadaczem komórki Nokia N dziewięćdziesiąt trzy i, którą mu wręczam w tej chwili, którą mam nadzieję nakręci nowy, bombowy film. Nie wiem, jak to się dzieje, ale Miasto w Komie ma bardzo młodych uczestników, coraz młodszych. Mieliśmy już Marcela, który miał lat trzynaście zaledwie. Igor ma lat osiemnaście, Igor Kolonus przygotował film i to bardzo ciekawy film pod tytułem Gęsty staw. Co robi twój bohater w filmie?
Jadąc tramwajem w tym, w tym tłoku, zauważa, że może chyba jednak coś zmienić, przyglądając się w słońce. Wybiega z tramwaju, zabiera rybę i biegnie wprost do Wisły, potem ją tam wrzucając.
Dlaczego to robi?
Nie można dać się tak gnieść z innymi rybami, no tak jak ci ludzie w tramwaju, i też chcę, chcę jej dać trochę wolności.
Wystarczy, że się jedzie i się spojrzy na kogoś, to się śmieje z tego typa, albo z typiary, że jest albo jakoś dziwnie ubrana, albo w ogóle jakiś wypłoch. To polewa jest. To jest w sumie beznadziejne, że można ludzi porównać do takich ryb, co żyją sobie w akwarium. W takich sklepach, że w ogóle miejsca nie ma dla siebie, każdy się tam poci, jeszcze jak jest upał, to już w ogóle jest tragedia. Wszystko jest w ogóle pozawalane, miejsca nie ma gdzie wcisnąć, każdy tam żyje ledwie, bo żyje, już marzy o tym, żeby wysiąść, bo już ma tego wszystkiego dosyć, już mu się nie chce nawet w tym autobusie siedzieć. Już nie dość, że jest zdenerwowany, bo musi do roboty iść albo do szkoły, co go dobija, to jeszcze jakiś menel zwali, to już w ogóle tragedia jest.
Chyba że się wbije jakiś moher z wózkiem z bazaru wraca z Różyckiego i potrąci tym wózkiem kogoś, to od razu jest bulwer z drugiej strony i się zaczyna. Rozmowa, a pani to, a pani tamto i od razu już. Albo jak się spóźni, to jakiś pasażer do kierowcy podjeżdża i od razu z miejsca awantura. Takie inne bajery między tym się dzieją. Stoją i w tym ścisku próbują może tylko miejsce zrobić dla innych i tyle. Katorga.
Eating fish. Fish.
Chciałem tym rybom jakoś tak ulżyć sobie, żeby miała więcej przestrzeni, bo my ludzie jak jedziemy w tym autobusie, to nie ma nic przestrzeni. Przestrzeń dopiero wtedy, jak się wysiądzie. A ryby sobie wyrzuciłem, bo żeby miały taki przestrzeń między, mogły sobie jakoś spowolnić sobie chociaż przez chwilę. Tam pożyć sobie na takim większym terytorium swoim i poczuć trochę wolności. A nie tak jak w zamknięciu w tym akwarium całym, czy jak to się tu zwie.
Miasto to Warszawa. Miasto w Komie. Już jest grupa znajomych, którzy wybierają się na wycieczki okazjonalne po Warszawie. I co też na tych wycieczkach się dzieje? No.
Tu? Tu? Ja nic tu nie wiem, wie pan, bo ja nie tutejsza, to ja nic tu nie wiem. <laughs>
Miasto w Komie, festiwal filmów Chwila z dnia w programie Miasto w Komie to szczególny element, bardzo rozpropagowany już w tej chwili i popularny, jak się okazuje, bo łatwiej się kręci impresję niż e, coś, co jest rozbudowaną historią i którą trzeba, trzeba jakoś ogarnąć. Michał jest autorem chwil, e, chwili z dnia pod tytułem Podróż e, autobusem nocnym. Jaka to jest dla ciebie w ogóle e, akcja?
No to jest przede wszystkim fun dla mnie. To jest fajna zabawa i można...
Patrzysz na kadr? Czy dobrze wychodzimy? Przepraszam, bo my tu rejestrujemy cały czas komórką, tak?
Dobra.
Siebie.
No tak.
Gdzie? Poczekamy. Nocne życie kwitnie, jak co dzień. Ale tłok!
Znasz tu jakichś kierowców?
Z paroma tam się dogadałem, ten to taki sztywny ten. Jesteśmy w domu, koniec długiej, męczącej podróży.
Pamiętajcie, że w programie Miasto w Komie wygrywa się komórki. Dokładnie takie